Witam Was serdecznie w tym odcinku na moim kanale. Przedstawimy sobie moją ocenę obrońców i bramkarzy Barcelony w tym sezonie. I to będzie polegało na tym, że będę wybierał najlepszy i najgorszy mecz każdego piłkarza, a także powiem coś o ich sezonie. Co mnie trochę zdziwiło, najwięcej meczów zagrał Iñaki Peña. To mnie dość mocno zdziwiło, bo myślałem, że najwięcej zagrał Wojciech Szczęsny, ale Hiszpan zagrał szesnaście meczów, a Wojtek piętnaście. Według mnie Peña zagrał całkiem niezły sezon i zaraz wam powiem, jaki według mnie był jego najlepszy mecz. Osobiście sądzę, że jego najlepszy mecz to był mecz z Realem Madryt, ponieważ zachował w tym meczu czyste konto i obronił kilka naprawdę groźnych strzałów. Najgorszy to był mecz z Osasuną. Wprawdzie nie grał jakoś koszmarnie, ale był strasznie niepewny, więc to dlatego. Następny do oceny jest Wojciech Szczęsny, który to był jego pierwszy sezon w Barcelonie. Polak dołączył oczywiście z Juventusu i zaraz wam powiem, jaki według mnie był najlepszy i najgorszy mecz w jego wykonaniu. Najlepszy według mnie to był rewanżowy mecz z Benficą, w którym zagrał naprawdę dobrze. A najgorszy to był pierwszy mecz z Benficą, w którym zagrał koszmarnie pierwszą połowę, w drugiej był lepszy, ale skolizjował się z Balde też, no i to sprawiło, że pierwsza połowa była koszmarna. A teraz Marc-André ter Stegen. Pierwsze co powiem, to według mnie to był jego najgorszy sezon w Barcelonie. Tak myślę, bo naprawdę mało meczów, a jak grał, to nie grał zbyt dobrze. Według mnie jego najlepszym meczem był mecz z Realem Valladolid, bo po kontuzji zagrał naprawdę dobrze. Najgorszy mecz to chyba każdy się zgodzi, że to był mecz z A S Monaco. To był festiwal jego błędów wtedy. Jako czwarty Pau Cubarsí, czyli obrońca, który zagrał najwięcej meczów w La Lidze w tym sezonie. Dla mnie to było zaskoczenie, tak szczerze, że grał tak dużo i że aż tak dobrze sobie radził.
Najlepszy mecz to był bez wątpienia mecz z Brest, wtedy kiedy został zawodnikiem meczu zasłużenie. A najgorszym to mecz z Benficą, wtedy kiedy dostał czerwoną kartkę po faulu na Pavlidisie. Jako kolejny do oceny jest Jules Koundé, którego bardzo dobrze wspominam z tego sezonu. Naprawdę dużo dobrego zrobił dla, <clears throat> dla Barcelony. Najlepszy jego mecz to, to dla mnie oczywiste, że finał Pucharu Króla z Realem Madryt, kiedy zdobył decydującego gola. A najgorszy według mnie to też mecz Pucharu Króla, tylko z Atletico Madryt. To był półfinał, jak dobrze pamiętam. Miał asystę, ale nie grał tak szczerze zbyt dobrze. Jako kolejnego oceniam Alejandro Balde, czyli piłkarza, który tak naprawdę grał zdecydowanie najwięcej na lewej stronie. Jego najlepszy mecz to był mecz z Benficą, kiedy grał świetnie w ataku i miał także asystę i dobrze grał prawie że na skrzydle. Najgorszy to był zdecydowanie mecz z Leganes, kiedy stracił piłkę z piętnaście razy i miał zero przechwytów w tym meczu. Jako kolejnego ocenię Erica Garcia, czyli piłkarza Barcelony, według mnie najbardziej niedocenianego piłkarza Barcelony w całym tym sezonie, a na pewno najbardziej niedocenianego obrońcy. Ja sądzę, że jego najlepszy mecz to był mecz z Interem Mediolan. Wtedy grał naprawdę solidnie i strzelił gola. A tu nie mam niestety aktualnego zdjęcia, ale według mnie najgorszy mecz zagrał z Rayo Vallecano. Zagrał po prostu kiepsko. Kolejny Inigo Martinez, który według mnie ten sezon miał jeszcze lepszy od poprzedniego, czego się nie spodziewałem w ogóle. Według mnie bardzo solidny i dobry obrońca. I w przypadku Inigo ja akurat nie dam ani najlepszego, ani najgorszego meczu, bo on cały sezon był tak naprawdę bardzo solidny. Mimo że grał dużo meczów, to szczerze nie pamiętam jego słabego meczu, tak szczerze. Kolejnym zawodnikiem do oceny jest Gerard Martin.
który w tym sezonie zagrał naprawdę sporo. Ja się nie spodziewałem, że on tyle będzie grał i że będzie naprawdę grał do tego nieźle. Moim zdaniem jego najlepszy mecz w tym sezonie to mecz z Realem Sociedad, w którym zdobył bramkę premierową. A jednego najgorszego nie wymienię, ale powiem, że cała jesień w jego wykonaniu była strasznie niepewna i według mnie jesień tego sezonu była słabsza. Następnym zawodnikiem jest kolejny młody Hiszpan, czyli Hector Fort, który zagrał, co ciekawe, więcej meczów w tym sezonie niż Ronald Araujo. To jest bardzo zadziwiające według mnie, ale myślę, że całkiem zasłużył na to Hector. Według mnie jego najlepszym, choć to nie był wybitny mecz, był mecz z Majorką. Wtedy zaliczył sporo udanych dryblingów i przechwytów. A najgorszy to mecz z Realem Valladolid, kiedy stracił piłkę aż dziewięć razy. To był jego nieudany mecz bardzo. Dopiero teraz mówię o Araujo, bo on zagrał strasznie mało w tym sezonie w La Lidze. Ja mówię mecz tylko z La Ligi, ale oceniam wszystkie rozgrywki. On w La Lidze zagrał strasznie mało i to był według mnie jego jeden z najgorszych, jak nie najgorszy sezon w Barcelonie. Najlepszy mecz to był mecz z Benficą, wtedy kiedy bardzo dobrze krył szczególnie Pavlidisa i nie dał mu za mało szans po zejściu z boiska Cubarsiego. Najgorszy mecz to był mecz z Interem, w którym to on zawinił w dużej mierze odpadnięcie Barcy z Ligi Mistrzów. I ostatnim piłkarzem, którego oceniam, jest Andreas Christensen, Duńczyk, który zagrał w La Lidze tylko pięć meczów, co prawda, ale grał naprawdę solidnie w tym sezonie dla Barcelony. Ja myślę, że mimo małej ilości meczów w La Lidze szczególnie, to nie było tak źle. Nie będę dawał jego najlepszego i najgorszego meczu, bo grał zdecydowanie za mało, zwłaszcza w La Lidze, żeby według mnie go oceniać, więc nie będę oceniał. Oczywiście wiem, że w tym sezonie grał Sergi Dominguez i Andres Cuenca, ale oni nie grali też na tyle dużo, żeby ich oceniać. Oni grali tylko w sumie epizodycznie. No i to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Możecie opisać, napisać w komentarzu swoją opinię na temat moich ocen, na temat moich najlepszych i najgorszych występów wybranych piłkarzy. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa!